Dwa słowa o wyzwaniach na linii Unia-Stany, bo to jest relacja absolutnie napięta dzisiaj. Nie wiadomo tak naprawdę, czy Trump zaproponuje cła, zaproponuje dodatkowe podatki, zaproponuje...
Cła to było to słowo, które w kampanii Donalda Trumpa pojawiało się najczęściej, jak mówią statystyki.
Tak. Tak, w kontekście, głównie pewnie w kontekście Chin, ale nie ma co kryć, w kontekście Unii, Niemiec zwłaszcza to wracało. I to też charakterystyczny zwrot, który warto chyba odnotować. Europejska Partia Ludowa w grudniu, a teraz powoli to ma światło dzienne, już widzimy na świetle dziennym to, co się wtedy uzgodniono. Znaczy pewien taki odwrót, albo przynajmniej dużą korektę z takiego dużej promocji Zielonego Ładu. Dzisiaj premier Donald Tusk mówił bardzo mocno o tym, że Europa musi być konkurencyjna gospodarczo, że ceny energii nie mogą być za wysokie, bo nas po prostu tacy rywale czy tacy partnerzy jak Ameryka zjedzą.
Ostentacyjnie nie mogą się wycofać z Zielonego Ładu, bo to byłoby po prostu przyznanie się do błędu. To jest oczywiste. Natomiast rzeczywiście, gdy posłucha się Ursuli chociażby von der Leyen, tak, i tego, co mówi, a nawet bardziej tego, co nie mówi, no to jeszcze 2 lata temu ten Zielony Ład pojawiał się w każdej wypowiedzi. Dzisiaj mówimy o tanich cenach energii, tak, o tym, co w sumie z naszej perspektywy, no my już wiemy to jakiś czas, jest absolutnym banałem, ale no wydaje się, że w agendzie polityków europejskich to tak ważne nie było. To znaczy bez taniej energii nie ma konkurencyjnej gospodarki.